A ja na scenę zapraszam kapelę ludową Bławatek z Chojnic. Wielkie brawa, szanowni państwo, Bławatek przed państwem. Kapela Bławatek zdobyła pierwsze miejsce w 14. Przeglądzie Zespołów Folklorystycznych Polski Północnej ku czci Matki Jedności Królowej Pomorzy w Piasecznie. Umilała pobyt kibicom podczas UEFA 2012 na stadionie w Gdańsku. Repertuar to oczywiście pieśni regionu kaszubskiego. Kierownikiem zespołu jest pani Katarzyna Maliska. Niech się pani pokaże jeszcze raz. I pan Leszek Karasiewicz. A kapela ludowa zaśpiewa dwa utwory: „Ja sobie śpiewam” i „Nasza ziemia”. Mamy tutaj specjalną zapowiedź w języku kaszubskim. Jak to brzmi w języku kaszubskim?
A jô se spiéwiam i „Naszô zemia”.
Tak, czyli dwa utwory: „Ja sobie śpiewam” i „Nasza ziemia”. Po kapeli ludowej Bławatek wystąpi zespół Swojacy i zrobimy przerwę, a w czasie przerwy wystąpi serenada, którą na scenę zaproszę, a jury uda się na owocne i długie obrady zapewne, wyczerpujące też. Kapela ludowa Bławatek przed państwem. Jeszcze trwają krótkie przygotowania. I ruszamy. Wielkie brawa dla nich.
Mòżna spiewac alta, basa czë soprana, jedzen rëcze cëchò, rëcze czejbë bana, jeden dlô serca, jak nen Pavarotti, jinszi spiéwają cëchò, zwadka czësto prosti. A jô so spiéwiã pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, brzëmi prôwdzëwie pò królewskù, pò królewskù brzmi. Jô so spiéwiã pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, brzëmi prôwdzëwie pò królewskù, pò królewskù brzmi. Pò anielskù, ruskù, pòlskù czë niemieckù, letkò mùzykòwac, tak chce czë téż dzeckù, tu wëdôsz fermata, henë chùdzy nëkôsz, z przódkù ten spòkójny, z nudë nóta dzëkù.
A ju sã spiéwiã pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, brzëmi prôwdzëwie pò królewskù, pò królewskù brzmi. A ju sã spiéwiã pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, brzëmi prôwdzëwie pò królewskù, pò królewskù brzmi. Tu, gdze jistnieje Helsczi Półòstrów, gdze Wisła wpôdô w mòrze. Tu, gdze sã łowi krądle i sledze, łososë i wãgòrze. Tu je naszô zemia, Kaszëbów tatczëzna. Òkò tu są nasze kòchóné Kaszëbë. Tu je naszô zemia, Kaszëbów tatczëzna. Òkò tu są nasze kòchóné Kaszëbë. Kòżdi z nas kòchô mòwã kaszëbską i gôdô wesno mòrtë. Czë chto pòdriwô w tańcu, dze grają, czë chto je kòl robotë. Tu je naszô zemia, Kaszëbów tatczëzna. Òkò tu są nasze kòchóné Kaszëbë. Tu je naszô zemia, Kaszëbów tatczëzna. Òkò tu są nasze kòchóné Kaszëbë.
Wielkie brawa, szanowni państwo. Wystąpiła kapela ludowa Bławatek z Chojnic. A ja zaproszę na scenę Swojaków. Zapraszamy, witamy ich brawami, brawami, szanowni państwo, brawami wielkimi.
I to drugie miejsce powędruje do kapeli Bławatek z Chojnic.
Gratulujemy. Zapraszamy kolejny raz. Tak, tak. Zapraszamy tutaj do
Trzecia kategoria.